<clears throat> Po pierwsze trzeba się zastanowić dobrze, co rzeczywiście robimy, co rzeczywiście lubimy robić w życiu i starać się do tego dopasować swoją karierę zawodową. A także warto pamiętać o takim trochę kalamburze, który pochodzi od Antoniego Słonimskiego. On to powiedział kiedyś jako członek Pen Klubu. Pen Klub to była taka organizacja w czasach PRL-u dosyć krytycznie wyrażająca się o aktualnej tamtejszej rzeczywistości. <clears throat> I któryś z kolegów, mówiąc o jakimś spotkaniu na wysokich szczeblach partyjnych, powiedział, że właściwie są takie sytuacje, kiedy człowiek nie wie, jak się zachować. I na to Słonimski stał i powiedział, jeżeli nie wiemy się, jak się zachować, to na wszelki wypadek zachowajmy się przyzwoicie. Ja myślę, że to jest taka maksyma bardzo ważna również dla przedsiębiorców. Znaczy, pierwsza rzecz, uważam, że taką najważniejszym talentem czy najważniejszym cechą charakteru z punktu widzenia przedsiębiorcy, ale nie tylko, również przecież i polityka, jest uczciwość. No, trzeba być uczciwym po prostu. <clears throat> Ja nie bardzo wierzę w etyki zawodowe. Etyka jest jedna. Etyka polega na tym, żeby drugiego człowieka traktować jak partnera. Pamiętać o jego oczekiwaniach, ale pamiętać też o swoich. No to tak bardzo, bardzo z grubsza. I moim zdaniem to jest takie najważniejsze przesłanie. A potem no, są oczywiście różnego rodzaju techniki, które zależą od tego, czym zarządzamy, czy duży zespół, czy mały zespół, jaka firma, no, specjalizacje.